W środę 2 kwietnia wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A dzisiaj w programie: Miasto Zamość kupi dworzec, sesja Rady Miasta, nie palmy śmieci. W budżecie miasta Zamość na rok 2014 jest założenie 150 tysięcy złotych na zakup dworca kolejowego przy ulicy Szczebrzeskiej. W lutym informowaliśmy Państwa o planach Urzędu Miasta Zamość dotyczących kupna dworca PKP przy ulicy Szczebrzeskiej. Miasto jest już po rozmowach z przedstawicielami PKP i organizacjami pozarządowymi, z których jasno wynika, że powstaną w Zamościu kolejne przystanki kolejowe.
No, chciałbym rozwiać wszystkie wątpliwości chyba i raz konkretnie powiedzieć, że miasto oczywiście nigdy nie było na stanowisku, że ma nie być przystanku, bo tu jest już tyle zapytań, że no chyba czas zacząć mówić, że to jest nieprawda. Chcemy wspólnie złożyć taki projekt dotyczący miejsc postojowych, czy też przystanków właśnie kolejowych dla szynobusu. No jedno z nich to to, co w tle Państwo widzicie, czyli tutaj przy Peowiaków. Pierwsza ta lokalizacja, która była wskazana, oczywiście po spełnieniu wszystkich wymogów formalno-prawnych, bo to jest normalna rzecz, tak samo miasto jest beneficjentem jak każdy inny podmiot, czy też inwestor, prawda? Natomiast wspólnie chcielibyśmy poprawić tą infrastrukturę, która tutaj jest, czyli zatoczkę, zrobić dojście do peronu. Z tego, co jest mi wiadomo, kolej ma już decyzję wojewody, więc jak tylko otrzymamy dokumentację, miasto również wystąpi o to, aby poprawiając infrastrukturę, która służy naszym mieszkańcom i turystom, było można bezpośrednio zejść do peronu tutaj przy ulicy Peowiaków i na tej zasadzie mieć przystanek, czy też namiastkę pierwotnie punktu węzłowego komunikacyjnego w mieście Zamościu, który łączyłby drogę kolejową z drogą tradycyjną, gdzie mamy tutaj oczywiście przystanek autobusowy.
Miasto ma też w planach utworzenie lokalnego połączenia szynowego między Nowym Miastem a Karolówką. Większych nakładów finansowych będzie wymagał kolejny projekt.
Kolejna lokalizacja to była za naszym skrzyżowaniem koło pływalni, gdzie można by zrobić całą zajezdnię autobusową i taki punkt park and ride, czyli standardowe rozwiązanie, gdzie mielibyśmy węzeł komunikacyjny kolei, drogownictwa, samochodów, no i oczywiście ścieżki rowerowe, czyli to, do czego dążymy i to, co na naszej strategicznej inwestycji terytorialnej wspomnieliśmy. Także ja jeszcze raz tylko chciałem powiedzieć, że po rozmowach z koleją ja jestem bardzo, bardzo zadowolony. Myślę, że mówimy tym samym językiem i tutaj te działania będą wspólne i mam nadzieję, że uda nam się zrealizować to, co już wielokrotnie podchodziliśmy do tego, ale każdy z nas poszanuje swoje prawa i obowiązki, które na nim spoczywają.
Całe przedsięwzięcie jest na etapie pozyskiwania zezwoleń. Jeśli wszystko pójdzie po myśli włodarzy miasta, już niedługo rozpoczną się prace przy budowie przystanku kolejowego przy ulicy Peowiaków.
Między innymi o strategii rozwiązywania problemów społecznych na lata 2014-2020 rozmawiano podczas poniedziałkowej sesji Rady Miasta. Podczas ostatniej sesji Rady Miasta radni zajęli się strategią rozwiązywania problemów społecznych miasta Zamość na lata 2014-2020.
Jest to dokument, nad którym pracujemy już około ponad rok czasu. Myślę, że dokument pod nadzorem ekspertów zewnętrznych jest przygotowany bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Państwo radni nie będą, że tak powiem, mieli nic przeciwko przyjęciu takiego dokumentu. Dokument, który pokazuje, jakie kierunki rozwoju i kierunki walki z rozwiązaniem problemów społecznych w mieście Zamościu będą występowały oczywiście w odniesieniu do trzeciego okresu programowego, czyli środków unijnych na 2014-2020. A ja już wielokrotnie mówiłem, że jest to przedsmak, jest to jedna ze składowych pełnej strategii rozwoju miasta Zamość, nad którą też już pracujemy, ale to jeszcze czas, żeby o tym mówić, bo nie mamy jeszcze RPO przyjętego, więc tak naprawdę nie wiemy, w którym kierunku i jak mamy opisywać te problemy, czy też te zagadnienia, które będą w strategii przedstawiane. Na razie wykonujemy analizę.
Mniej też za nocleg zapłacą miłośnicy mocnych trunków. Dotychczas za noc spędzoną w Izbie Wytrzeźwień należało uiścić opłatę w wysokości 366 zł. Obecnie będzie to 302 zł. Radni na poniedziałkowej sesji Rady Miasta powołali do życia także nową jednostkę budżetową Zamojskie Centrum Informacji Turystycznej i Historycznej, którego podstawowym zadaniem będzie kompleksowa obsługa ruchu turystycznego w Zamościu. Nowa jednostka odpowiedzialna będzie m.in. za udzielanie informacji turystycznej, kreowanie nowych produktów turystycznych, wydawanie materiałów promocyjnych czy udział w targach turystycznych. Wszystkie te działania realizowane będą we współpracy z Biurem Promocji Informacji i Obsługi Inwestora Urzędu Miasta Zamość. Do tej pory obsługą ruchu turystycznego w Zamościu zajmował się Ośrodek Sportu i Rekreacji, w którego strukturach funkcjonował Zamojski Ośrodek Informacji Turystycznej. W Borowinie Sitanieckiej odbyło się kolejne spotkanie w ramach akcji Atmosferę chronimy, śmieci nie palimy. Atmosferę chronimy, śmieci nie palimy to projekt mający na celu uświadomienie uczniom, rodzicom i lokalnej społeczności konieczności zaprzestania spalania śmieci w gospodarstwach domowych. Szkoła podstawowa w Borowinie Sitanieckiej w tym roku jest organizatorem takiej akcji. W jej ramach odbyła się już manifestacja, a także spotkanie mieszkańców Borowiny Sitanieckiej oraz pobliskich miejscowości z osobami, które mają większą wiedzę na temat niebezpieczeństwa płynącego ze spalania śmieci.
Liczymy na to, że zwiększymy świadomość wśród społeczności lokalnej na temat konsekwencji ekologicznych, tudzież zdrowotnych, więc jak najbardziej takie działania są wskazane i mamy nadzieję, że będą kontynuowane, nie tylko przez nas.
No po prostu wielu osobom się tego nie chce.
Prelekcję na temat konsekwencji ekologicznych spalania śmieci poprowadził Marcin Andrzejewski, doktorant Wydziału Nauk Rolniczych w Zamościu, Zakład Biochemii i Chemii Środowiskowej Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie.
Ludzie bardzo rzadko, jeżeli każda rodzina wyjdzie z tego samego założenia, no to skutki mogą być opłakalne z punktu widzenia o powodowanych w ten sposób szkodach, które wynikają z... Spalanie śmieci jest zjawiskiem bardzo powszechnym w naszym społeczeństwie, a zarazem bardzo szkodliwym. Niesie to ze sobą szereg ogromnych, niekorzystnych właściwości, jak również wpływów między innymi na zdrowie ludzi, ale również na otaczającą nas środowisko, biocenozę, biotop. Między innymi wpływa to na nadmierną emisję związków czy to tlenków siarki, azotu, tlenków węgla, które między innymi przekładają się w konsekwencji na powstawanie tak zwanych kwaśnych deszczów, dziury ozonowej, jak również efektu cieplarnianego.
Dobra, to już przyjadę.
Oczywiście ma to swoje konsekwencje w przyrodzie, wpływa to między innymi na rośliny, na gleby, na późniejszą wegetację, na uzyskiwanie plonów, jak również plonu pod względem jakościowym i ilościowym, a względem szkodliwości dla zdrowia wpływa to na nadmierną akumulację między innymi metali ciężkich, wpływa to i na zachwianie procesów metabolicznych w organizmie, jak również na zmiany mutagenne w genomach, jak również na powstanie komórek nowotworowych w naszym organizmie.
Czyli porównując, proszę Państwa, 20 gospodarstw domowych jest w stanie
Więc proszę Państwa, jest to również, ale niektórzy mówią, że 10 czy 100 czy 20 czy 500 zł drogą
O konsekwencjach prawnych opowiedział dzielnicowy Komendy Miejskiej Policji w Zamościu Mariusz Ratyna.
Można daną osobę za wypalanie śmieci ukarać mandatem karnym. Mandat karny wynosi w kwocie od 20 zł do 500, a sąd może ukarać daną osobę w kwocie od 20 zł do 5000. Sam jeżdżę na takie różne zdarzenia, gdzie wypalane są śmieci.
Jak ludzie tłumaczą?
Ogniska i również w domu wypalają butelki.
Jak ludzie tłumaczą?
Że nie wiedzą z reguły, tak jak to zawsze zazwyczaj bywa, tak.
Mieszkańcy Borowiny Sitanieckiej, a także pobliskich miejscowości nie mogą powiedzieć, że nie wiedzą.
utrzymać ewentualnie jeszcze ciepło w domu.
Akcja Atmosferę chronimy, śmieci nie palimy jest nagłaśniana we wszystkie możliwe sposoby.
W części prezentacji zechcę Państwu przedstawić, jakie są za pomocą wypalania śmieci.
W spotkaniu z mieszkańcami uczestniczył także wójt gminy Zamość Ryszard Gliwiński.
Co dalej?
Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.